Witam serdecznie na turnieju. Nie wiem, jak dzisiaj warunki nagrywania tego turnieju będą wyglądały, bo wyjątkowo muszę nagrywać z parku. Czekam właśnie na wizytę na onkologii w Katowicach. No i jakby w środku nie ma za bardzo internetu, a na zewnątrz wiadomo, jakie są warunki. A nie będę miał po prostu kiedy nagrywać tego po południu czy wieczorem, bo tutaj spędzę czas do 17. A następnie wiadomo, jak to się toczy, trochę jakieś życie by musiało się rozegrać, można nadrobić jakieś te, wiecie, zaległości z pracy przez ten urlop. Także no nagrywam w takich warunkach, jakich nagrywam. Możecie słyszeć wiatr, możecie słyszeć ptaki, możecie słyszeć auta, no ale mam nadzieję, że to nie będzie jakoś tak bardzo uciążliwe. Jeśli będzie, no to najmocniej przepraszam, no ale niestety no nic na to nie mogę dzisiaj poradzić. Taką sobie ustawiłem obronę. Nie wiem, czy będzie ona działała. Nie ma zielonego, więc postawiłem na trzy niebieskie. Bestia jest tutaj wolna, ale podbija atak i obniża przeciwnikowi. Może powinna być tam gdzieś bliżej, ale pieprzny płomień i kajdan to są karty, które powinny być na pozycjach od 2 do 4, dlatego tak się zdecydowałem zagrać. Na razie się broniłem raz, jest już przegrana, także standardowo zaczynam dzień. Mamy na przeciwnika ciemnopierza i on w teorii nie jest kłopotliwy, no bo wiadomo, lekarze tutaj nie działają na krwawej jatce, to samo Hator, więc tutaj tak naprawdę muszę się chronić przed Janą, Lazarem i Fiskoilem, ale ciemnopierz, jego spec dalej jakby będzie działał, tylko nie będzie działało leczenie. I co to jest najważniejsze? No najważniejsze to jest to, żeby się uchronić przed jego tym oślepieniem. Jak się uchroni przed oślepieniem, to reszta już powinna pójść gładko. Najgorsze jest to, że nie bardzo mam takie karty, które faktycznie by przed tym oślepieniem mnie mogły uchronić, a nie są one lekarzem. No ale zobaczmy co tutaj, przejrzę tak na szybko sobie swoje tej karty, może zastopuję film. Ok, zagram w następujący sposób. 3-2. Benu. Kurczę, nie wiem, czy ta Tisheri nie powinna, a czy ta pieprzna nie powinna stać tak w sumie. I w ten sposób sobie zagram. 3-2. Nie mam ochrony jako takiej na ciemnopierza, ale jak Benu odpala, to on ma pasywkę, że może oczyścić ostatni status negatywny, więc jest szansa, że on ten, jeśli będzie miał 9 niebieskich klocków, to że on to oślepienie oczyści. I zobaczymy, jak ten pierwszy atak będzie wyglądał.
Otóż będzie wyglądał w ten sposób, że na chwilę obecną nic nie mam do złożenia, ale ja w teorii mogę cały czas sobie tych klocków szukać na Hathor i na Ciemnopierza. Chociaż ten def jednak nie jest taki zły, jakby się wydawało. Z tego powodu, że Hathor będzie dawała cały czas im manę. Więc ciemnopierza te spece będą biły szybciej i wydaje mi się, że ten def jest w sumie całkiem kurde spoko. No ja już widzę, że ten turniej nie będzie po mojej myśli i że dosyć szybko go zakończę. Zrobiłem już chyba milion ruchów i dalej nie widzę. No mógłbym przez Hathor składać, ale nie chciałbym przez Hathor składać. No nie widzę tych kolorów moich. No okej, coś się zaczyna pojawiać. Zobaczymy, jak mnie mocno uderzą. Ja niestety muszę tak złożyć, że ja odpalę tą Jannę. I muszę się modlić, żeby nie uderzyła w Tetisheri. No i dobra, i to już jest po walce. Atak za 0 punktów. Zaczęły się pojawiać teraz niebieskie, ale już nie mam czym grać. Oczywiście na krwawej jatce wojownik się nie może podnieść, więc Timius na pewno teraz umiera. I odbijam się w pierwszym ataku od dwóch lekarzy na tanku. No jeszcze mnie biją tutaj. Dawno już jest po walce, ale jeszcze biją. Także świetny, świetny początek. Znowu mamy na środku tanka. W sumie może to nie jest takie głupie, żeby grać tym ciemnopierzem. On podbija atak, podbija defa i dodatkowo on tam jeszcze uderza. Więc może to nie jest takie złe, żeby nim sobie tutaj pograć. Tylko ja mam ten fiolet dosyć, dosyć słaby, kurczę. Nie, ta Helmi tutaj nie przeżyje. Na takim oddziale ona bez legendarnego oddziału nie ma szans, żeby przeżyła. To muszą grać karty, które mają przełamania.
Szkoda, że mam taki słaby ten fiolet. Z drugiej strony... Z drugiej strony Szali tak się nie leczy. Nie wiem, może tak spróbujemy. Tym razem. Że nie było w ogóle tych niebieskich kart. Tych niebieskich klocków. A i tutaj trzeba było brać Konga. No ale dobra, no plansza już wygląda dużo lepiej. Bo mogę sobie iść po diament. I puszczę go w pieprznicę. Z minusów ten diament bym musiał chyba odpalić. Chociaż może w teorii... Może w sumie zdążę? Dobra, skopiujemy sobie Pophita. Nie, skopiujemy sobie toksycznego. No i tutaj się ta walka ułożyła już dużo lepiej. Oczywiście, tak jak wspomniałem przed chwilą, Timius musi umrzeć na 100%, jak uda mi się załadować klocki, udało się. I ciemnopieszy go dobije. A nawet nie. Sam toksyczny sobie poradził. Znaczy ten, nie toksyczny, tylko pieprzny. Kurczę, tutaj jest taki def, gdzie jak zabiję Odil, to jest walka praktycznie wygrana. Wstrząs mi tutaj wiele nie zrobi z Talasą, a Rad jestem w stanie odbić. Tylko czy ja chcę brać... No mogę w sumie wziąć sobie złotko. Ona mnie oczywiście nie wyleczy, ale będzie odbijała i będzie mi dawała wzrost goblinowski. Ja w sumie bym mógł sobie Lokim skopiować też tą Odil. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, no tak, no tak. No trzeba było się przenieść na zielony. I ja sobie tutaj chyba zacznę od tego ruchu.
I jeszcze zanim uderzę, to od tego ruchu. I dopiero teraz będę bił. No z Lokiego chyba sobie zrezygnuję. Aj, myślałem, że na tych dwóch podbiciach to uda mi się ją zabić. Loki jest niby w teorii spoko opcją, bo z plusów jest to, że on mi daje te miniony, jak umrze, a umiera dosyć szybko bez przełamań. Ta lasa tutaj nic nie robi, wiadomo. Tutaj bym musiał zabić Gestalta chyba. Ups, myślałem, że przeżyje. Ale Gestalt jest mocniejszy. I chyba to powinno być już zwycięstwo. Z Lokiego sobie tutaj zrezygnuję. Ajajaj. Gilasz na środku, ja nie mam nic na niszczenie potworów. Tutaj muszę iść chyba zielono-niebieskim. Szkoda, że złotouste jeszcze nie mam zrobionej. Ten Elkanon się bardzo długo... Aha, zielono-niebieskim, jak zielone są zablokowane. No dobra, więc ja tutaj sobie pójdę... Jak ja sobie właśnie pójdę? Chyba pójdę z tym Benu, dam mu drugą szansę. I chyba zagram sobie z Gazelą, ale tylko dlatego, żeby skontrować ewentualnie tą skorpionicę. A i zobaczymy, czy to dobry pomysł będzie. Okej, no wolałbym, no chyba wolę iść po te niebieskie niż po czwórkę żółtą. No i teraz tak, no i teraz mam już w sumie żółte i sobie po nie pójdę.
Ale w sumie jeszcze nie odpalę, bo nie wiem, czy Gilash nie uderzy wiecie w kogo, w gazelę właśnie. Ajajaj, trzeba było się odpalać. Bo mocno oberwałem. I teraz będzie właśnie gorzej oberwać. No dobra, nie mam jeszcze jak ściągnąć. Tu może niebieski wpadnie. No jest niebieski. Nawet dużo niebieskiego. Najgorzej trafił oczywiście, jak mógł. Ale to nie szkodzi, bo miałem naładowane niebieskie karty. Został ostatni atak. I tutaj się trochę zastanawiam, jak pójść. Może ta Hathor by tutaj się przydała w sumie. Ona by mogła dać mi manę i mogłaby mnie uchronić przed pieprzem, Azlarem i piechurem. Zobaczymy. Zobaczymy, co to przyniesie. Aha. Tu może przyjść diament. No przyszedł, ale chciałem nie w tym kolorze. Ale to powinno być dobre. Niestety muszę odpalić ten diament. Szkoda tylu klocków. Jezus Maria. No to Benu na pewno ginie. No i co? Muszę wybić tą stronę. Nie udało się, ale w sumie powinien zginąć od Gilasha, od pasywki. Aha, no i jest po walce. Dobra, szybko poszło. Także jedna przegrana z lekarzami na tanku. Obrona się nie spisuje, to już wiecie. Dzięki za uwagę, dajcie znać, jak wam poszło w pierwszy dzień turnieju i mam nadzieję, że te dźwięki z zewnątrz nie przeszkadzały dzisiaj aż tak bardzo. Trzymajcie się.